W marcu 1953 roku zmarł człowiek, którego na Zachodzie nazywano dobrodusznie wujaszkiem Joe. Jego pogrzeb odbył się 4 dni później. W tym czasie mieszkańcy Związku Radzieckiego opłakiwali śmierć swojego przywódcy. Dla Rosjan Stalin był wybawcą i wielkim wodzem, który wyrwał ich ojczyznę ze szponów Hitlera i przeciwstawił się Ameryce. Gdy tłoczyli się w kolejce, aby złożyć mu ostatni hołd, niewielu pamiętało, że Stalin był także jednym z największych zbrodniarzy, który odpowiadał za śmierć milionów swoich rodaków.
There are other words that you could use to describe him, but evil actually is a good.
Można opisać go za pomocą wielu przymiotników, ale zły doskonale do niego pasuje. Stalin ustanowił w radzieckiej Rosji jeden z najbardziej krwawych reżimów w historii świata.
As a direct result of Stalin's policies, something like 20 million over the were arrested, 7 million were shot.
W wyniku prowadzonej przez niego polityki 20 milionów ludzi zostało aresztowanych, a 7 milionów rozstrzelano. W sumie prześladowania objęły ponad 50 milionów obywateli Związku Radzieckiego.
Everything that he built turned to dust, and everything was simply destroyed.
Wszystko, co stworzył, rozsypało się w proch. Zostało po prostu zniszczone. Mistrzowie zła. Józef Stalin. Kiedy pod koniec roku 1923 przywódca partii bolszewickiej i ojciec rewolucji październikowej Włodzimierz Lenin leżał na łożu śmierci, zadawał sobie tylko jedno pytanie: kto będzie jego następcą? Było tylko dwóch liczących się kandydatów: błyskotliwy intelektualista i twórca Armii Czerwonej Lew Trocki oraz bezwzględny sekretarz partii Józef Stalin.
A lot of people believe that Trotsky
Wielu ludzi było przekonanych, że wybór padnie na Trockiego.
all intellectual, the ideological organization, personality, lead, was the leader in the civil war.
Był on ideologiem, intelektualistą, zdolnym organizatorem i urodzonym przywódcą, jednym z wodzów rewolucji. Tymczasem Stalinowi brakowało takich cech, jak również zasług.
None of which qualities Stalin had.
Na przełomie wieków Stalin rabował banki na południu Rosji, prowadził agitację i czasami dokonywał zamachów. Wielokrotnie trafiał do więzienia, a skłonność do przemocy i paranoiczny strach stały się wówczas dominującymi cechami w jego życiu.
He had a very devious, cunning, and somewhat paranoid personality from an early stage.
Był chytry i przebiegły. Można powiedzieć, że miał osobowość paranoidalną. Z pewnością nie był swoim facetem.
Clearly wasn't one of the lads.
Przez prawie 20 lat Stalin nieustannie ukrywał się przed carską ochroną. Tylko raz w życiu doświadczył odrobiny normalności, jednak ten moment w jego życiu nie trwał długo.
He met this
Poznał piękną gruzińską dziewczynę, z którą się ożenił.
girl, Svanidze,
Urodziła mu dziecko,
and they married, and she had a child.
ale niestety wkrótce zachorowała na tyfus i zmarła.
Contracted typhus, it is thought, and died. It is said that basically her graveside
Podobno nad jej grobem miał powiedzieć, że jego serce zamieniło się w zimny kamień i stracił wszystkie uczucia, jakie żywił do ludzi.
was as a cold stone he lost all feeling for humanity.
W marcu 1917 roku w Rosji wybuchła rewolucja. Car Mikołaj II został zdetronizowany. Rok później rozstrzelano go razem z całą rodziną. Gdy stolica Rosji Piotrogród pogrążyła się w zamęcie, Stalin poczuł, że nadeszła jego chwila. Wydostał się z obozu karnego na Syberii i dotarł do miasta wypełnionego zbuntowanymi żołnierzami. Wieloletnia walka prowadzona przez Stalina miała się w końcu opłacić.
He was on all of the main organizing bodies
Wiosną i latem 1917 roku organizował komitety partii bolszewickiej w Piotrogrodzie, przygotowując się do rewolucji. W wyniku drugiej rewolucji, która wybuchła w październiku tego samego roku, do władzy doszli bolszewicy Lenina, a Stalin zyskał w końcu możliwości, o których zawsze marzył. Już wkrótce rozpoczął działania, których celem było przejęcie kontroli nad organizacją partyjną.
И однажды он меня с собой провел в Большой театр, где происходило большое партийное собрание.
Pewnego razu mój brat zabrał mnie do teatru Bolszoj, w którym odbywał się wielki zjazd partyjny.
Я туда пошел с большим интересом, потому что мне хотелось увидеть, услышать Ленина и Троцкого.
Byłem bardzo podekscytowany. Marzyłem o tym, aby wysłuchać przemówień Lenina i Trockiego. Tej nocy na scenie obok Trockiego i Lenina stał także Stalin.
Мой брат толкнул меня локтем и сказал:
Brat trącił mnie łokciem i powiedział, to jest prawdziwy dyktator Rosji.
обрати внимание, это фактически диктатор России.
Gdy w styczniu 1924 roku zmarł Lenin, Stalin postanowił wykorzystać nadarzającą się okazję.
Stalin was in control of so much of the organization.
Stalin kontrolował znaczną część struktur państwowych i partyjnych. To on decydował o obsadzie poszczególnych stanowisk i urzędów, a każdy mianowany przez niego człowiek stawał się jego człowiekiem.
Once that sort of people in place, they're your
I think what they saw in Stalin, yes, was a leader who was going to direct the party without the faction squabbles that they'd been listening to since 1921.
Ludzie widzieli w Stalinie przywódcę, który będzie w stanie pokierować partią, nie dopuszczając do walk frakcyjnych toczących się od 1921 roku.
Zdając sobie sprawę z prawdziwego charakteru Stalina, Lenin napisał tuż przed śmiercią. Obejmując stanowisko sekretarza generalnego, Stalin otrzymuje olbrzymią władzę. Nie jestem pewien, czy będzie w stanie korzystać z niej z należytą ostrożnością. Jednak członkowie partii postanowili zignorować ostrzeżenia Lenina. To była decyzja, której oni i miliony Rosjan mieli później gorzko żałować.
Он был, это простое слово, он был злопамятен, феноменально злопамятен.
Był mściwym człowiekiem, wyjątkowo mściwym.
И все те люди, которые в чем-то ему
Ci, którzy w jakikolwiek sposób próbowali mu się przeciwstawiać, prędzej czy później ginęli.
вызвали у него недовольство, они были обречены рано или поздно.
Stalin został wodzem partii i do końca lat 20. zyskał niemal absolutną władzę w Związku Radzieckim. Wkrótce miał rozpocząć trwającą ponad 30 lat orgię przemocy i terroru. W roku 1927 Stalin rozpoczął realizację pierwszego planu pięcioletniego, którego celem była przyspieszona industrializacja Związku Radzieckiego. Jednak by wykonać ten, jak go nazywał, wielki skok, potrzebował odpowiednio dużo żywności.
Food wasn't being supplied at the scale couldn't therefore come and continue with the huge industrialization program that they had.
Dostawy żywności były mniejsze, niż się tego spodziewano i dlatego realizacja programu industrializacji nie mogła przebiegać zgodnie z planem. Po długiej debacie Stalin podjął w końcu decyzję o kolektywizacji rolnictwa.
So the debate was settled in the end.
W wyniku przymusowej kolektywizacji odebrano ziemię milionom rolników i połączono ją w olbrzymie państwowe gospodarstwa rolne. Choć partyjna propaganda przedstawiała kołchozy jako coś w rodzaju raju na ziemi, rzeczywistość była zupełnie inna.
For the peasantry, it was a catastrophic disaster.
Dla rosyjskich chłopów była to prawdziwa katastrofa.
And in the Ukraine in particular, where resistance to collectivization is at its strongest, a still untold number of millions of people died.
Na Ukrainie, gdzie opór przed kolektywizacją był szczególnie silny, zostało zabitych albo zmarło z głodu kilka milionów ludzi. Tylko na północnym Kaukazie z głodu zmarło ponad milion obywateli ZSRR, a przypadki kanibalizmu były tam bardzo powszechne. Jednak dla Stalina cierpienia jego narodu nie miały znaczenia.
The ones who didn't like it were the most successful peasants, the so-called kulaks.
Szukał kozłów ofiarnych. Kolektywizacji sprzeciwili się najbogatsi chłopi, których nazywano kułakami.
And they were the ones who opposed collectivization because they had most to lose.
Mieli oni najwięcej do stracenia.
So you just take the kulaks.
Dlatego Stalin postanowił pozbyć się ich, zabijając albo wysyłając ich do obozów na dalekiej północy, gdzie tak czy inaczej czekała ich śmierć.
You kill them, or you send them to somewhere to the far north where they and they die out. 5 million such died purely as a result of collectivization.
W wyniku takich represji zginęło ponad 5 milionów ludzi. Ci, którzy nie zostali rozstrzelani, trafiali do obozów pracy zwanych gułagami. Z rozmysłem zakładano je w rejonach o najsurowszym klimacie. Więźniowie wykonywali tam niewolniczą pracę, umierając z przemęczenia, zimna i głodu. Wielkie przedsięwzięcia, takie jak budowa kanału białomorskiego czy gigantycznej tamy, pochłonęły setki tysięcy ofiar.
Nobody told us anything actually, no reason why we there, why we there, what we've done wrong, why we there.
Nikt nie powiedział nam, dlaczego nas zabierają i co złego zrobiliśmy. Nie powiedziano nam nic. Zabrano nas jak niewolników.
Nobody told us. We just been taken as a
Maria Sługocka miała w 1939 roku 18 lat. Razem z całą rodziną została deportowana z południowo-wschodniej Polski i trafiła do obozu na Syberii.
People were start packed in
Ludzi upchnięto do wagonów. Było tak ciasno, że trudno było się poruszać.
the train. I know a lot of people. I was seeing some people, children thrown away from the train when they was dead.
Mimo to niektórzy widzieli, jak z wagonów wyrzucane są ciała zmarłych. Nikt nie zajmował się ich grzebaniem.
That's it. Nobody was buried.
Po trwającej 3 miesiące podróży Maria razem z rodziną dotarła do Krasnojarska we wschodniej Syberii.
We had to go to work, you see, forest, because they said if you don't go to work, you don't get anything we work trees and all that in forest.
Musieliśmy pracować w lesie. Powiedziano nam, że ci, którzy nie pracują, nie dostają jedzenia. Pracowaliśmy przy wyrębie lasu. Chodziłam od drzewa do drzewa na kolanach, bo gdy próbowałam stanąć, zapadałam się głęboko w śnieg.
I had to walk on my knees from tree to trees, because snow was very, very high. If you walk, you just fall deep in it. People die just like a flies.
Ludzie padali jak muchy.
Children, little young people, nearly all died.
Zmarły prawie wszystkie dzieci. Pewnego dnia po prostu ktoś umierał.
You die, you die, that's it.
I tyle. Los tych ludzi nic nie obchodził Stalina. Miał on kiedyś powiedzieć, że tragedią jest śmierć jednego człowieka, zaś śmierć milionów to statystyka. Na początku lat 30. Stalin sprawował już władzę absolutną. Rozpoczął się najkrwawszy okres jego rządów.
I think that by the end of the 1920s, Stalin was in the grips of some form of paranoia and saw himself surrounded by enemies, internal, external, in the party, in the country.
Sądzę, że pod koniec lat 20. Stalina ogarnęła paranoja. Wszędzie widział swoich wrogów, zarówno tych zewnętrznych, jak i wewnętrznych, którzy mieli znajdować się w aparacie państwowym i partyjnym.
And the terror took driven by his own paranoid fear.
Terror był do pewnego stopnia efektem jego paranoicznych lęków. Okres wielkiego terroru rozpoczął się na zjeździe partii w 1934 roku. Stalin spodziewał się, że jego ponowny wybór będzie tylko formalnością. Okazało się, że przeciwko jego nominacji głosowało aż 270 delegatów, a kandydaturze popularnego Kirowa sprzeciwiło się tylko 3.
That reinforced his sense that there was a faction in the party who were trying to unseat him, and he then began to see enemies everywhere.
To wzmocniło jego przekonanie, że w partii znajduje się frakcja, która dąży do jego usunięcia. I zaczął wszędzie widzieć wrogów. Stalin szybko zemścił się za zdradę. Jeszcze w tym samym roku Kirow został zamordowany w tajemniczych okolicznościach. Z 1961 delegatów na 17. zjazd partii 1108 zostało rozstrzelanych. Zginęło także 98 ze 139 członków Komitetu Centralnego.
Purges A device to
Czystki miały na celu narzucenie społeczeństwu nowej stalinowskiej dyscypliny.
consolidate the new discipline Stalin was imposing on society.
Każdy wiedział, że jeśli nie udowodni swojego oddania i lojalności wobec wodza, może trafić do piwnic Łubianki, a potem zostać rozstrzelany lub wysłany na 25 lat do Gułagu.
Everybody knew that if you didn't give total loyalty, visible application cellars of the Lubyanka, executed immediately, or you could be sent to prison camp 25 years, and many were.
Wielu spotkał właśnie taki los. NKWD z siedzibą na Łubiance na rozkaz Stalina terroryzowało cały kraj. Tysiącom oskarżonych stawiano rozmaite zarzuty, od szpiegostwa poprzez sabotaż na planowaniu zabójstwa wodza kończąc. Stalin osobiście podpisał tysiące wyroków śmierci.
Одному слову, по движению пальца решались судьбы миллионов людей, целых народов.
Jedno jego słowo, jeden ruch palca był w stanie zmienić los milionów ludzi, a nawet losy całych narodów. Borys Jefimow był w latach 30. jednym z czołowych radzieckich karykaturzystów. Jego brat, pisarz, padł ofiarą stalinowskiego terroru.
Мой старший брат был очень известным, популярным деятелем.
Mój starszy brat był dobrze znaną i lubianą postacią.
Это был очень энергичный, умный и инициативный человек.
Był bardzo energiczny, inteligentny i niezależny w myśleniu.
Stalin таких людей не любил.
Stalin nie lubił takich ludzi.
Он признавал только тех, которые без всяких каких-то сомнений выполняли его волю.
Akceptował tylko tych, którzy bez wahania wypełniali jego rozkazy. W końcu długa ręka Stalina dosięgła brata Borysa Jefimowa.
Но настал день убийства, вернее ночь. 2 февраля 40-го года он просидел в этих застенках
2 lutego 1940 roku, po 12 miesiącach spędzonych w areszcie NKWD, został rozstrzelany.
НКВД и вот почти 1,5 года.
Ponieważ Borys był bratem jednego z wrogów Stalina, i on mógł wkrótce trafić do aresztu.
Он не жалел собственную мать.
Stalin nie znał litości.
Жалеть кого-нибудь это не было в его природе.
Dlaczego więc mnie wtedy oszczędził?
Почему же он меня оставил?
Odpowiedź jest prosta.
Очень просто.
Ponieważ lubił moje rysunki.
Ему нравились мои рисунки.
Stary wróg Stalina Trocki, który przebywał na emigracji w Meksyku, został zamordowany w roku 40. Czystki objęły także armię, której Trocki był twórcą. Aresztowano 40 tysięcy oficerów, 15 tysięcy z nich zostało rozstrzelanych, a reszta trafiła do obozów pracy, gdzie również czekała ich śmierć.
Stalin was saying to the people of
Stalin dawał do zrozumienia Rosjanom, że nikt nie jest w stanie przed nim uciec, nikt nie może czuć się bezpieczny.
nobody safe.
Stalin nie tylko mordował swych przeciwników, ale także wymazywał ich z kart historii. Nie oszczędzał nikogo. W roku 40 aresztowano i rozstrzelano szefa NKWD Jeżowa. Stalin zabronił o nim nawet wspominać.
Terroru nie przeżyła także żona Stalina Nadieżda. W roku 1932 upokorzona sposobem, w jaki potraktował ją na przyjęciu, wyszła z sali i odebrała sobie życie. Mimo straszliwych prześladowań mieszkańcy Związku Radzieckiego coraz bardziej szanowali swojego przywódcę. Propaganda w połączeniu ze stałą groźbą prześladowań sprawiły, że w ich oczach stał się kimś w rodzaju półboga. To zjawisko nazwano później kultem jednostki.
The idea, as the cult developed, was that Russian people owed everything to the party, to the state, and to the leader.
Rosjan przekonywano, że zawdzięczają wszystko państwu i partia, w szczególności jej przywódcy. W tym sensie społeczeństwo miało dług wdzięczności wobec Stalina.
So, in this sense, the whole society was in debt. One important aspect of this,
Ważnym aspektem tej, jak ją nazywam, ekonomii daru było składanie podziękowań Stalinowi.
what I call the economy of the gift, was the importance of thanking Stalin, because you were in debt, thanking for all these gifts and presents, all the social services, everything you got.
Ponieważ każdy miał wobec niego dług, musiał podziękować mu za wszystkie dary, które od niego dostawał, nawet za szkoły i za szpitale.
Slogan, "Thank you, Comrade Stalin, for a happy childhood," represented that idea that children were having a happy childhood because Stalin provided for them.
Slogan wypowiadany przez dzieci „Towarzyszu Stalin, dziękujemy ci za szczęśliwe dzieciństwo” jest doskonałym przykładem właśnie tego typu myślenia. Jednym z tych szczęśliwych dzieci była dziewczynka z tej fotografii. Wykonane w roku 1936 zdjęcie zatytułowano Przyjaciel dzieci. Widać na nim Stalina trzymającego w ramionach sześcioletnią Gejlę Markizową. Gejla do dziś doskonale pamięta tamten dzień.
Я встала, взяла эти цветы, встала и пошла <laughs> в президиум.
Wstałam i podeszłam z kwiatami do prezydium. Wszyscy zaczęli krzyczeć: pocałuj go, pocałuj go.
Там меня спрашивают, куда ты идешь? Я говорю, к Сталину. И тогда стали все кричать: поцелуй его, поцелуй. Я поцеловала Сталина. Я просто помню ощущение счастья.
Pamiętam, że czułam się szczęśliwa, bo Stalin wziął mnie na ręce. Gdy obudziłam się następnego dnia, byłam już niewiarygodnie sławna.
На утро я проснулась абсолютно знаменитой,
Jednak Gejla niedługo cieszyła się swoją sławą. Rok później jej ojciec, Ardan, został oskarżony o szpiegostwo i aresztowany.
сказала мама.
Moja mama mówiła, że wcale się nie martwi, bo tata po prostu wie, że jest niewinny.
Он не волновался абсолютно, сказал, что он считает себя виновным.
Powiedział, że to nieporozumienie, które wkrótce się wyjaśni.
Ну, его арестовали, и остановилось.
Miało stać się jednak inaczej. W roku 1938 ojciec Gejli został rozstrzelany.
Совсем все. В 1938 году его расстреляли.
W rok po śmierci ojca jej matka została znaleziona z poderżniętym gardłem. Według oficjalnej wersji było to samobójstwo, ale po 50 latach Gejla odkryła, że jej matka została zamordowana na rozkaz nowego szefa NKWD, Lawrentija Berii.
В этом деле я Документ, запрос
W aktach KGB znalazłam list, który napisał do Berii jeden z komendantów NKWD w Kazachstanie.
начальника НКВД местного, казахстанского, о том, что
Napisał w nim: na wygnaniu w naszym mieście znajduje się Dominika Fedorowna Markizowa.
здесь находится ссыльная Маркизова Доминика Федоровна,
Jej córka została sfotografowana w ramionach Stalina. Ma także prezenty od Stalina i 5 fotografii.
сфотографирована на руках у Stalin. Кроме того, у нее есть подарки от Stalina и 5 фотографий. Мы беспокоимся, что она будет этим бравировать.
Niepokoimy się, że może się tym przechwalać.
Вот такая прямо фраза была.
Właśnie tak napisał. Zadał także pytanie, co mamy z nią zrobić.
Что сделать? И четко синим карандашом упрек устранить Берию, все.
Beria napisał na liście niebieskim ołówkiem: zlikwidować. Choć do 1939 roku stalinowski terror nieco zelżał, mieszkańcom Rosji zagrażało jeszcze większe niebezpieczeństwo. Był nim Adolf Hitler, człowiek, który uważał Stalina za geniusza politycznego terroru. 22 czerwca 1941 roku faszyści zaatakowali Związek Radziecki, zupełnie zaskakując Stalina. Osłabiona czystkami Armia Czerwona utraciła w ciągu pierwszych miesięcy walk ponad 65% swych żołnierzy. Pod koniec roku Niemcy dotarli do bram Moskwy.
A lot of people say what Stalin did to Russia enabled them
Wielu ludzi twierdzi, że to dzięki Stalinowi Rosjanie byli w stanie odeprzeć wroga, obronić się przed atakiem armii Hitlera.
Hitler in World War
Muszę powiedzieć, że gdyby nie Stalin, Rosjanie na zachodzie Związku Radzieckiego nie witaliby Niemców jak wyzwolicieli.
But I would say that in fact, firstly, the invasion got so far because all those people on the western borderlands who welcomed Hitler with open arms.
Wehrmacht nigdy nie wdarłby się tak daleko w głąb Rosji.
And secondly, the industry, the agricultural and the base of the country and its morale proper state in 1941 instead of in 1943 to 4.
Po drugie, przemysł i rolnictwo radzieckie byłyby przygotowane do prowadzenia wojny już w roku 1941, a nie dopiero w 1943 czy 1944. Rosjanie walczyli zaciekle, ale gdy ginęli w walkach pod Stalingradem i umierali z głodu w oblężonym Leningradzie, Stalin kontynuował terror.
If you had been
Więźniowie, którzy trafili do obozu przed wojną, zostali zmobilizowani.
you went to the front, whatever you did on the front and came back, you were immediately rearrested.
Jednak niezależnie od tego, jak bohatersko walczyli, po jej zakończeniu zostali ponownie aresztowani i odesłani do gułagów.
Now that, in my
Moim zdaniem to postępowanie doskonale pokazuje okrucieństwo i cynizm Stalina.
does in the cynicism of the Stalinist system.
Po zdobyciu Berlina w maju 1945 roku Rosjanie, którzy zapłacili za zwycięstwo olbrzymią cenę, spodziewali się, że czeka ich teraz lepsza przyszłość. Jednak dla Stalina te nadzieje nie miały żadnego znaczenia.
The whole Soviet experience was the sense people were sacrificing for a day that never came.
Tragedia systemu sowieckiego polegała na tym, że ludzie poświęcali się, myśląc o dniu, który w rzeczywistości nigdy nie nadszedł. Ukryta za żelazną kurtyną paranoja Stalina przebierała na sile. Znalazł teraz nowego wroga, był nim naród, który w wyjątkowym stopniu ucierpiał w czasie II wojny światowej. Aresztowano wielu znanych Żydów i oskarżono ich o udział w syjonistycznym spisku. W sprawie znanej jako spisek lekarzy, lekarzy pochodzenia żydowskiego, oskarżono o to, że truli Rosjan lekarstwami i mordowali ich na stołach operacyjnych.
They were people who had no national loyalty.
To byli ludzie, którzy nie odczuwali lojalności wobec żadnego państwa.
Natural to Jews. Stalin suspected that they were more loyal to newfound Israel than to Soviet Russia.
Doskonale nadawali się więc na kozłów ofiarnych. Stalin podejrzewał, że są oni bardziej lojalni wobec powstałego niedawno Izraela niż wobec sowieckiej Rosji. Stalin planował masowe wysiedlania Żydów z terenów Związku Radzieckiego, jednak nigdy nie dowiemy się, czy stalinowskie ostateczne rozwiązanie doszłoby do skutku. W nocy 1 marca 1953 roku wódz zmarł na wylew krwi do mózgu.
Трудно перечислить всех тех моих друзей, знакомых, близких, родных людей, которые погибли, которые ни за что, ни про что, без всякой вины ходили, запирали, били, они во всем признавались, их расстреляли.
Trudno mi nawet wyliczyć wszystkich moich znajomych, przyjaciół i co najważniejsze, krewnych, którzy zostali zamordowani. Zginęli, mimo że byli niewinni. Aresztowano ich, torturowano, zmuszano do przyznania się do winy i rozstrzeliwano.
И таких были миллионы.
Podobny los spotkał miliony obywateli Związku Radzieckiego. Największą tragedią jest jednak to, że człowiek, który przez wiele lat bezwzględnie mordował swych rodaków, nigdy nie stanie przed sądem, by odpowiedzieć za swoje zbrodnicze czyny. Wersja polska, Studio Kompany, Warszawa. Tekst polski Grzegorz Gredecki. Czytał Wojciech Gąsowski.